15 kwietnia 2022, Wielki Piątek. Wstałem wcześnie, bo kuchnię miałem do swojej dyspozycji do godziny 12, bo potem żona przejmowała i postanowiłem sobie po południu zrobić wypadzik. Proszę, wchodzę do tego lasu tutaj. Las jest znany dobrze też mojej córce i zięciowi. I już z daleka widzę, leży zrzut Daniela. I to ładna łopata. Czyli już Daniele połowa kwietnia zaczęły zrzucać te większe. No jest ładna sztuka. Na pewno świeża. No, przybrudzona trochę pieczęć. No, ładna sztuka. A to w ubiegłym roku z tego zagajniczka wyciągnąłem 3 zrzuty jelenia. I co my tu mamy? Jest, jest. Ptaszki ładnie śpiewają.